Wielu nagród, stypendiów i nominacji.
Pisarz Jakub Małecki, autor m.in. bestsellerowego Dygotu oraz Śladów, które były nominowane do Nagrody Literackiej Nike, laureat nagrody imienia Cypriana Kamila Norwida za powieść Święto Ognia, był w piątek gościem Miejskiej Biblioteki w Bolesławcu.
Przygotowałam Ci niespodziankę. Rogaliki od mojej mamy, teściowej. Częstuj się, proszę.
Jakub Małecki to pisarz wielokrotnie nagradzany i nominowany do najważniejszych nagród literackich. Zaczynał od fantastyki, a dziś pisze głównie książki obyczajowe. Pisze o zwyczajnych ludziach, ich emocjach i uczuciach, w których czytelnik odnajduje siebie. A że nie jest łatwo spojrzeć na siebie w kontekście swoich emocji i zachowań, to pojawia się pewien intrygujący problem w odpowiedzi na pytanie, o czym pisze Jakub Małecki.
Ja staram się nie unikać żadnego z tych etapów, jeżeli chcę to całe życie. Piszę w taki sposób, żeby później, jak ktoś mnie pyta o to, co właściwie piszę, to żebym miał problem i rzeczywiście mam teraz też problem, bo najchętniej to wyobrażałbym sobie moje książki jako coś, co ktoś po lekturze może podsunąć swojemu, nie wiem, znajomemu, mężowi, koledze, żonie, koleżance i powiedzieć, że jeszcze nigdy czegoś takiego nie czytał, ale to jest tylko takie moje marzenie.
Tymczasem nawet w marzeniach Jakub Małecki nie myślał o tym, że losy swoich bohaterów obejrzy na ekranie. Jeszcze w tym roku do kin trafi adaptacja Święta Ognia. To będzie komedia obyczajowa. Premierę zaplanowano na 6 października. Właśnie okazało się też, że film w reżyserii Kingi Dębskiej został zakwalifikowany do konkursu głównego Festiwalu Polskich Filmów Fabularnych w Gdyni.
To jest dla mnie tak abstrakcyjne, że to jest ekranizacja mojej książki, że ja w to trochę nie wierzę, że ja to przeglądam na tym telefonie, ale myślę sobie, że no dobra, ja pamiętam, że ja napisałem tą książkę i że wiem, że ją nakręcono film na jej podstawie i że on zaraz będzie w kinach, ale tak w głębi serca to nie wierzę, że to jest moja książka. I wydaje mi się, że to się wszystko wiąże z tym, że ja właśnie w tych czasach nastoletnich i w dzieciństwie i jako taki, że tak powiem, młody, dorosły człowiek, ja kompletnie nie wierzyłem w siebie. Ja byłem człowiekiem, który w siebie bardzo wątpił i do dzisiaj wątpi. I ja jakby niczego się po sobie nie spodziewałem.
Książki, i to nie tylko te swoje, są dla niego niezwykle ważne. Czytał od dzieciństwa, choć w jego najbliższym otoczeniu nie było to popularne.
W Józefie opisałem takiego bohatera, który jest podobny do mnie tak.
Grzesio Bednar, tak.
I on tam miał podobne takie rozterki, znaczy ja w pewnym momencie próbowałem się nawet tak hamować, żeby nie powiedzieć, nie użyć jakiegoś takiego słowa mądrzejszego, które przeczytałem w książkach, żeby się nie zorientowali ludzie na osiedlu, że ja tak dużo tych książek czytam. Nie?
Studiował ekonomię, potem pracował w banku, a po pracy pisał. A że fascynuje się Lemem, zaczął od science fiction i fantasy.
To jest taki Lisatki, który ja odziedziczyłem po cioci i przez wiele, wiele Znalazłem w internecie jakiś konkurs i ja wygrałem ten konkurs na to opowiadanie i w nagrodę to moje opowiadanie znalazło się w książce. Ja rodzicom powiedziałem, że moje opowiadanie wygrało jakiś konkurs i że ja będę w książce. W ogóle cała rodzina się cieszyła, a później napisałem mi z tego wydawnictwa, że ta książka będzie się nazywała Trupojad.
Właśnie strasznie przerażające.
I ja mówię, Jezus Maria, jak ja to mamie teraz dam w prezencie ten trupojad jakiś.
Dziś pisze o ludziach, jak często podkreśla, takich prawdziwych, zagubionych, zwyczajnych, trochę smutnych.
Ku mojej dużej radości okładkę namalował ostatnio obrazą Rejnego Rohurmajera, który tej okładce pojawiają się takie trzy elementy, które w powieści są dosyć ważne, to znaczy pszczoła, pies i kormoran.
Fascynuje go też natura. Jego twórczość pokazuje, jak bardzo wnikliwym i wrażliwym jest obserwatorem. Miłość pisarza do natury znalazła swoje odzwierciedlenie w jego najnowszej książce Sąsiednie kolory.
To też jest przypadkowe. W ogóle mam wrażenie, że w tej książce jest bardzo dużo mnie, pewnie najwięcej ze wszystkich, począwszy od, nie wiem, snów Krystiana, czy od tego, w jaki sposób on widzi pory roku tygodnia i tak dalej, nawet po jego marzenia, bo moim jakimś tam największym takim marzeniem.
Czego jeszcze dowiedzieliśmy się o Jakubie Małeckim podczas spotkania w bibliotece? Otóż pisarz od pewnego czasu nie je już mięsa, ale docenia kuchnię swojej mamy, gdzie z jej rogalikami się nie wygrywa.
Odkąd ja przestałem jeść mięso, to moja mama ma bardzo duży problem, ponieważ ona najbardziej na świecie jest szczęśliwa, jak ja leżę taki jak wieloryb obżarty i mówię, że zaraz umrę, to ona wtedy mówi, o, jestem taka szczęśliwa, że tak mnie nakarmiła. No i czasami jak już przyjeżdżam, to ona mówi, a może ci dam ten słoik, a może to se weź, to se zjecie tam na kolacji z Martusią, to coś tam. Ja mówię, że nie, nie, nie. I jak już tak wszystkiego odmawiam, to pada taki ostateczny cios. To chociaż rogalika.
Rogaliki znalazły się także na planie filmu o pisarzu.
Jak przyjechałem na to spotkanie, to też mówię, ja się spieszę, bo tutaj tam ten pan zaraz przyjedzie, coś tam, ten kamerzysta, to ci ludzie. On mówi, to chociaż rogaliki weź dla nich. Tylko mi wyślij zdjęcie, jak jecie te rogaliki. No, <laughs> więc pierwsze, co zrobiłem, jak nagrywaliśmy ten film, to musiałem zdjęcie zrobić, jak ci wszyscy ludzie jedzą te rogaliki. No, ale to jest oczywiście bardzo miłe.
Od nas, też z Bolesławcem związany dla żony też tam jest mała niespodzianka, że tak wspiera dzielnie naszego ulubionego pisarza.
Słodkości chodzą w parze z kawą. Pisarz przyznaje, że pija ją codziennie. Tak się składa, że w zestawie z bolesławieckiej ceramiki, którą sprezentowali mu teściowie.
Także 100 lat życzymy samych sukcesów.
Piątkowe wydarzenie w Miejskiej Bibliotece w Bolesławcu jest efektem udziału w projekcie Sieć Bezpieczeństwa dla Ukrainy w ramach programu Erasmus+.